Dzisiejsza pogoda niewiele różni się od wczorajszej. Od samego rana słońce z niewielką przewagą chmur. Termometr wskazuje dwadzieścia siedem stopni Celsjusza. Na razie nic nie wskazuje na opady deszczu. Wczasowicze mogą śmiało wyruszać w drogę, a pijane towarzystwo
Jedzie w sprawie spadku po tej swojej nadzianej ciotce?
Niezupełnie.
Już wiesz, co ci zostawiła?
To nic pewnego.
Chodzi panu o Andrzeja?
Tak, o Andrzeja. Mhm.
Andrzej nie żyje.
I leżą obok siebie, bo ktoś tak chciał? Czy dlatego, że zmarli zaraz po sobie?
To chyba to drugie. Spójrz na ich groby.
Pytanie, kto mu wbił ten kawałek drewna. Przecież ktoś go pochować musiał, nie?